Tak. Dobra, to y, wit, u mnie to teraz dopiero zaczyna, zacząłem i jesteśmy na mapie y, kwadratowej masakry. Nie wiem czemu, ale mi to wygenerowano. Już drugi raz mi wygenerowało. Spoko, nie? Mhm. Dobra, czyli ktoś ci na pewno.
Ja.
Dobra, to zetnij, ja tutaj rozsieję. Czekaj, sprawdzę, czy nagrywa. Nagrywa mi? Nagrywa mi? Dobra, nagrywa mi, bo jest ustawione, żeby nie widać było tego.
Chwilę przerwę zrobię.
Dobrze. Ja.
Bo to crafting.
Dobra, to było.
Ja
Sew... Czekaj, to... Zrób... E, ja sobie zrobię kilof. Chcesz kilofa? Albo nie, nie rób kilofa.
Konrad jeden od.
Patrz! To, to zbieramy kobla. I do tej serii myślę... Ała! Myślę, że dodam, dodamy kogoś, bo to jest mapa kwadratowej masakry, więc pewno dodamy. No a konkurs powinien być niedługo. A w ogóle my się niedawno poznaliśmy i pytanie, yy, ile ty już masz filmów na YouTube? Ja pierwszy, ja, to będzie mój drugi. Ko no, takie ja robię. Poczekaj, wyjdzie się. Masz jeszcze deski?
Deski. A nie mam.
A ja mam... Nie, no czekaj. Chcesz kilof?
Dawaj, ja
To zrobię kamienny tobie i dwa mieczki zrobię. Co ty mi rzucasz? A miał być... To masz jeden miecz dla obrony i jeden kill. Oh fuck. Ale po co mi rzuciłeś to, jakie... To tutaj ma być zasadzone. To spoko. To czekaj. A te sadzonki... Dobra, to idziemy kopać dalej. Znalazłeś coś?
Czekaj, sprawdzę, ile już nagrywamy. A dobra, już, już jest jakoś tak pięć minut. Ja nagrywam piętnaście.
Na chwilę przerwę.
Ech, znowu. Dobra, to my zrobimy krótkie cięcie. Cięciu. I ja w tym czasie widzicie, co ja znalazłem. Cztery żelaza. Tutaj y, kopałem. A ty gdzie? I, i już jest noc? Hmm, chyba, no już się robi, bo ja mam minimapę i Optifine'a. Enderman? Oż ty, to mój serwer. Co? E, czekaj, chodź! Pójdziemy na zombiaki, bo wiem, gdzie są. Bo ja tą mapę na tej mapie grałem. I tu jest... O, żelazo! Kto zbiera żelazo? Moje! Kurde, dobra. O matku, jaka armia! Uważaj! Uważaj, nie bij mnie! No tu jest dalej spawner i tam jest żelazo. To czekaj, gdzie jest ten spawner? Ej, słyszałem Endermana, ty też? Ty tak. Ja mam włączone. To sobie włącz, to zobaczysz. Czekaj, gdzie tu jest ten spawner? No, jak się poszczęści, to dorzucę moich kolegów. Kurde, potrzebuję żarcia. E, ile masz desek? Jak... Nie. Właśnie w tym problem, bo potrzebuję teraz drzewa. Do przepalenia. Bo ja mam dużo na... Bo ja z żelaza znalazłem ogólnie. Trochę. O, czekaj, teraz się pobawię w Parkurmana. Kiedyś y, graliśmy z kolegą i ja normalnie jak kopałem, to ja byłem bardzo dobry, bo znalaz znaleźliśmy dużo diaksów. No. Kurde, żelazo postawiłem! Weź wykop. No to wpisuj spawn. No. Jak nie możesz, to dam ci opa, żebyś mógł wpisywać.
Nie mogę, nie mam opa.
Open, no to, no to. Ale wpisuj, tylko używamy, y, dałem mu opa tylko dlatego, żeby mógł spawn wpisywać już. To czekaj, drzewo nie wyrosło żadne? No to kiepsko. To ja nie mam, nie mam ręki.
Mam mało życia.
Właśnie ja też potrzebuję jedzenia. To czekaj, chodź. Yy, poszukamy spawnera, jak z, bo tam widziałem, że jest, są dobre rzeczy nawet. Żelazo.
Sorry, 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 ale chyba ale Konrada mogę ci dawać. Mogę ci dawać
Co?
Mogę ci dawać.
A co, masz X-eje? <gasps> Ziomek, pomocy! Pomocy, ziom! Znalazłem szkieleta. <gasps> Wungiel! I łuk mi dropnął od niego już. Echo, wungla znalazłem. Kapo, kapo, kapo. Ej, ile, ile będziemy jeszcze nagrywać? Dobra, cztery minuty jeszcze nagrywamy. Jest dobrze.
No.
No piętnaście minut. Jakoś tak.
A ja nagrywam trzy minuty dopiero.
Trzy. A, ja, a ty tu jesteś. Ej, uważaj, bo ja mi głód nie dednie. Bo ja mam dwa... E, skąd ty masz mięso? Siema, ziom. E, moje mięso, ja chcę mięso, bo jestem głodny. Ała!
Ja nie chciałem.
Oddawaj eku.
To ja już damy.
Siema.
A o pająk. Ono
Dawaj szybko, daj miecz, daj miecz. Albo czekaj. Inwentory. No, tron. Nie wiem, czy jest taka komenda, jest. Moje mięso, moje żelazo, mój kilof, o miecz już mam. Uważaj! Ha, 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 ha. Uratowałem cię. Dobra. To wszystko? To czekaj. Nie.
Robię domek. Robię domek, bo mam sześćdziesiąt cztery kobla.
To czekaj. E, to mój kobel, ale dobra, weź.
Yy, sześćdziesiąt dwa, bo mam cztery.
Hmm. Na razie to może zbudować jakąś... Gdzieś się możemy wbudować. Mm-hmm. Tyret. O dwie, minu dwie minuty jeszcze będę nagrywać.
A ja jeszcze siedzę teraz.
Co?
A ile masz minut?
Czasu na YouTube mam piętnaście minut.
A no to daj mi tyle.
E, widziałem e Edzisława.
A ja widziałem. A nie.
A ty mnie dedłeś i zabrałeś mojego expa. Ty trollu.
Wiem,
Ja omijam Endermana.
Jak myślisz, uda mi się go ominąć? Ominąłem Endermana. Ha. O! Jak się wystraszyłem! Głupi szkielet! Najlepsze momenty Minecraft.
Potrzebuję tego.
Ja mam czternaście tylko. Poczekaj, bo ja tu kopię, znalazłem żelazo. Nie bierz w ogóle y, żelaza z y, tego, z pieca. Spoko, bo... Jo, ile żelaza! dziesięć żelaza w jednej rudzie. Taka ruda, taka ruda. No nie bierz żelaza! Zbier... Się... A myślałem już, bo tak mówisz żelazo. Po co, po co kreatyw?
Na chwilę mogę?
Ale po co? Po jakie Q? A ja w ogóle walczę ze szkieletami.
Widzowie, ale naprawdę na chwilę tylko ja zaraz mam ten pomarańcze.
O to ja ci mogę dać, albo chodź kopać.
Nie wchodzę.
Albo co, drewno? Od razu? Spider! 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 Kurde. Czy ten... Ja tutaj tylko pracuję? Kurde! Pack. Jest. No nie umiesz? G wpisz gamę mode zero. <gasps> Złoto! Złoto, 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 złoto. Czyli... Czekaj. Spawn. Spawn. Kto jest gościem? Wsi... O, żelazo. Patrz, czekaj, ja potrzebuję desek. Masz. O, będziemy mieli, będziemy mieli szybciej drzewo. O, dobra, to ja już kończę. Żegnamy się z wami. No, to, no to on. Y, pa. I do następnego odcinka. Cześć.